Hej, witajcie na kanale, jestem Alicejm i dzisiaj gramy w Minecrafta. Będziemy budować y, mini Among Usa, bo dzisiaj właśnie chciałam właśnie taką zrobić miniserię. Dobra, zaczynamy. Tak. Jeśli nie wiecie, jak się robi takie domki, to ja wam teraz pokazuję. Najlepiej zrobić to tak. Dobra. Zaczynam, ja sobie tylko zetnę tego kaktusika. Oj. Ups, nie tak. Sorki widzowie, ja dzisiaj mm, tak dziwnie coś wszystko robię. Dobra, zaczynamy. Okej. Tak. Mm. Dobra, y, więc tak, sorki, że się nie odzywam, ale tak mam dzisiaj. Dobra, wezmę jeszcze piach, bo mnie to troszeczkę denerwuje, jak tak się robi. Ym, teraz wam, zaraz, zaraz wam pokażę, jak ja to robię. I tak, zaraz wam pokażę, jak w ogóle to jak y, są wymiary, to y, nie za bardzo jak po, mam jak podać wymiary tego. Tak mniej więcej coś takiego. Dobra. Y, siup i siup. I teraz tak. Kładziemy tu kłody okorowanego dębu. Jeśli chcecie, to możecie coś innego, ale to będzie mini domek Among Us. Ja tak będę, ja tak robię. Wy rób, robicie jak chcecie, to nie moje decyzje, tylko wasze. A tak, ktoś jest tu nie tak, widzowie. A nie, jest okej. Tylko że tutaj będę musiała robić troszkę inaczej.
Jak widzicie, jak możecie usłyszeć po moim głosie, mam dzisiaj lekką chrypkę, ale to tam nic. Dobra. Tak wygląda nasz... To źle wygląda, widzowie, ja tego nie mogę. Dobra, musimy to powiększyć tą do góry. Dobra, tak. Mam nadzieję, że jest ok. Tak, widzowie, chyba będzie ok, nie? Nie, no nie wiem. Nie wiem. Zaraz się sami przeko- się, się przekonam. Dobra, jest ok. Tutaj musimy tylko dobudować ten jego taki, ten plecaczek. Sio. Dobra. Tak. Dobra. Okej. Ja zrobię to tak, że yy, ogólnie tutaj gdzieś zrobimy takie jego oko te całe z szkła będziemy wszystko robić. Więc będzie i białe szkło, i barwione różne szkło, kolory. Więc tam możecie mi napisać, jaki jest wasz, wasz ulubiony kolor szkła barwionego w Minecrafcie. Ja wam poprzypinam serduszka. Ale dobra. Ja tutaj kopię i widzimy się, jak wszystko tutaj wykopię. Tyle, ile trzeba. Ok, widzowie, już zrobiłam, jak widzicie. Dobra, teraz będzie mi tylko potrzebne. Będzie mi potrzebne kol kolorowe będą potrzebne mi będzie, będzie potrzebne mi kolorowe szkło, czyli mniej więcej czerwone, którym budujemy tu jego mały mini plecak. Siup. Oj, zepsułam. Muszę wziąć jednak to. Dobra, widzimy się za chwilę. Okej, dobra, robimy.
Ogólnie wygląda tak. Trzeba to zrobić siup. Gdzieś mniej więcej tak wygląda Among Usowiec. O. Tak by miał tu ma... Nic. Dobra, nic, widzowie. Taki, taki Among Usowiec jakby zbudowany, tylko że to mi tu nie pasuje. Mhm. Siup. I tak wygląda lepiej. Ok, tu zrobimy wejście. Ok. Dobra. Zbudowane. Among Us z góry piękny. Tu zrobimy mu schody, ale zaraz wejdziemy. Tu będzie ogólnie sypialnia, w której, która musi być rozświetlona. Więc tak. Dobra, bierzemy pochodnie zwykłe. I jeszcze tu wstawiamy tak. Dobra, łóżeczko bierzemy jak na czerwonego Among Usa. Czerwony. Najlepiej tu łóżko wstawimy yy, gdzieś tak. Tak będzie ok. Albo mam inny pomysł, tak. Siup i siup. I tutaj skrzynkę jakąś zwykłą jedną. I tak, wstawimy tak, siup. I mamy gotowy sypialnia. Zrobi, weźmiemy drzwi tylko. Opa. Tu możemy gdzieś zrobić jakąś mini kuchnię albo jadalnię. O, jadalnię, mam plan. Mam pomysł. Weźmiemy taki. Weźmiemy schodki. Tak, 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 tak.